No to teraz trochę o tym, co to znaczy czuć siebie i jak ja to rozumiem w ogóle w świadomości. Dla mnie to jest moment tu i teraz, że ja nie siedzę w głowie, w przeszłości, co tam ktoś mi zrobił i co powinien zrobić. Nie siedzę w przyszłości, w lęku, że czegoś nie będę miała i jak mam to zorganizować. Tylko jestem w stanie totalnie odłączyć te dwa światy i być tylko pośrodku. I jestem w słuchaniu, w widzeniu, w czuciu, w skupieniu na tym, co teraz robię. I może będę gadała jakieś rzeczy, które są totalnie bez sensu, ale jestem tylko i wyłącznie gadaniem na ten moment. I to jest dla mnie taki moment rozluźnienia, że ja się nie zastanawiam nad tym, co ja powinnam mówić, ja po prostu jestem mówieniem, które przeze mnie wychodzi. I czuję, że to samo jest w seksualności. Ja się nie skupiam na tym, jaką mam być kochanką. Jeżeli ktoś mi nie odpowiada w seksualności, to po prostu staję do swojej mocy. Nie zawsze to jest łatwe, tym bardziej jak jesteśmy w jakiejś długiej relacji. I po prostu nie idę z tą osobą do łóżka, jeżeli to nie jest coś, co czuję, że mnie otwiera. Ale jak już jesteśmy w tym łóżku, jeżeli dochodzi do tego właśnie podniecenia, rozluźniamy się. Jeżeli jesteśmy w stanie się rozluźnić, a nie dążyć do celu, który jest napięciem ciała, bo wtedy ja się spinam po prostu, żeby dążyć do tego celu, to wtedy ta energia może przeze mnie przejść. Jeżeli ja jestem w świadomości myśli, to ta energia emocji, która się zadziewa, jeżeli na przykład, nie wiem, ktoś mnie zdenerwuje, jestem wkurzona, ryczę i w ogóle, zatrzymaj się. I zobacz, co się dzieje z Twoim ciałem, o czym to jest, co to jest za emocja, czy w ogóle wyjdź z historii tego wszystkiego, tego dramatu, który sobie opowiadasz, tylko sprawdź, co czujesz w ciele, czy masz jakiś skurcz w brzuchu, czy masz ciężar na ramionach, czy cię boli głowa, co się z Twoim ciałem zadziewa, czy masz miękkie nogi, w ogóle o czym to jest i co ci to przypomina, że jakbyś nazwał to uczucie. Bo my tak naprawdę bardzo nauczyliśmy się etykietkować po staremu. Więc jak ja wchodzę w jakiś dramat, to ja już wiem, jak ten dramat się nazywa, nie wiem, on mnie zdradza, on mi nie daje pieniędzy, ona mi coś tam robi. Wiecie, że po prostu, że każdy ma tam jakiś swój dramat i siedzimy w tej historii. Jeżeli uda nam się odkleić od tej historii i jesteśmy tylko w czuciach emocji, która przez nas przechodzi. Emocja podobno trwa 6 sekund, ta niewygoda, a to, co my z tym robimy, to już jest inna historia. To my potrafimy całe życie w tym siedzieć, w tym wewnętrznym dramacie.
I jeżeli właśnie jest ten moment zatrzymania, to ja jestem w stanie obserwować tę energię, która przeze mnie przechodzi. I ja dość często powtarzam, że jak kotek ustawia się do rzygania, to on się nie zastanawia, czy on ładnie wygląda, czy brzydko, czy jakoś. On po prostu ustawia się w najlepszej swojej pozycji, żeby to, co jest dla niego niewygodne, po prostu wyrzucić ze swojego ciała. I zapytaj swojego ciała, po prostu połóż się na łóżku, nie wiem, skacz, pozwól mu robić, co chce, żeby ta energia mogła po prostu przejść tak, żeby uwolniła twoje ciało. Bo jak ją znowu zatrzymasz w tym dramacie, w tym ścisku, w tym no to ona będzie tam cały czas zablokowana. A jeżeli ty się zatrzymasz i naprawdę przeżyjesz te emocje i pozwolisz swojemu ciału ją uwolnić właśnie, nie wiem, w jakimś wytrzęsieniu, wytrzepaniu rąk, skakaniu, krzyczeniu, płakaniu, ale nie na temat historii, tylko żeby przeszła tylko i wyłącznie ta energia przez ciebie, to to będzie zapomniane. To jest przyjęte, zaakceptowane, przeżyte, odpuszczone. Jest szansa, że nigdy więcej nie wróci, jak zrobiłeś to dokładnie. Więc o tym jest dla mnie moment tu i teraz. I można go wykorzystać w każdym aspekcie, w seksualności, w relacjach, w świadomości, w samouzdrawianiu. Jeżeli też zauważycie, nie wiem, ostatnio idąc przez las miałam taki moment, że ja sobie opowiadam, co się wydarzy dalej, co się powinno wydarzyć, że ja powinnam znaleźć jakieś rogi, że ja powinnam znaleźć to, że coś tam, może skręcę tu, może skręcę tam. Cały czas normalnie narrator mi tam pracuje, co ja powinnam zrobić, zamiast po prostu być chodzeniem po lesie. Więc ważne jest, że my zauważamy te momenty, że tam sobie cały czas nadajemy i o czym to nadawanie jest. I to jest to słuchanie siebie też. Że często, nie wiem, gdzieś tam w psychologiach, w tych jakichś tam różnych nurtach, słuchaj siebie, ale naprawdę słuchaj siebie, usłysz siebie, co ty tam do siebie trajkoczesz, bo to trajkoczesz przeważnie te przekonania, które masz wgrane przez lata i na tej podstawie właśnie kreujesz swoją przyszłość. Twoje myśli są twoją modlitwą. Twoimi myślami stwarzasz swoją przyszłość. Tak, więc módlmy się tak, jakby to już się spełniło. I pamiętajmy, że właśnie, że nie to, że ja bym chciała mieć pieniądze, ja bym chciała mieć partnera, ja bym chciała mieć to, ja bym chciał mieć tamto. No nie, jeżeli tak, to wychodzimy z pozycji braku i mamy więcej tego chcenia, a nie tego, czego chcemy. A jak naszą modlitwą, naszymi tymi wewnętrznymi myślami jest czucie tego, że ja jestem już tak szczęśliwa, że to takie już jest, bo ja już wiem, co muszę przestać robić, żeby stać się tą wersją, która to ma, co muszę zacząć robić, żeby stać się tą wersją, która to ma, to we mnie całej jest uczucie to, które pragnę doświadczać, nie wiem, obfitości, pięknej relacji, zdrowia, no właśnie, nie wiem czego jeszcze, ale Jak ja czuję to całą sobą, to to się po prostu wydarzy. Ja nie mogę wchodzić w pozycję braku, że ja jeszcze tego nie mam, że ja tego nie mam, bo taka modlitwa jest modlitwą o więcej braku, o więcej. Ja się po prostu zatrzymuję cały czas na chceniu, więc ja jestem cały czas w chceniu, ja się modlę o chcenie, a nie i zamiast mieć, najpierw muszę tym być, żeby to mieć. Nie mogę chcieć, żeby mieć. Rozumiecie, że bycie a chcenie jest czymś zupełnie innym. Więc jak ja się staję tą energią, której pragnę, bo ja już wiem, bo skoro jej pragnę, to ja znam ten stan, bo jakbym go nie znała, to bym go nie pragnęła. Więc przypominam sobie, nie wiem skąd, ale skoro pragnę, to znaczy, że ja znam to uczucie i skoro pragnę, to wiem, że tam jest ekstra. Więc opowiedz sobie to ekstra i się stań tym ekstra. Jak czujesz to, to to wszystko do Ciebie dowibruje. Jak czujesz tylko, że potrzebujesz czegoś, że czegoś chcesz, to dowibrowuje do Ciebie więcej braku i więcej tego, że Ty nadal chcesz, nadal chcesz, nadal chcesz. I to się przeradza w pożądanie. Nie wiem, o czym zaczęłam ten filmik, skończyłam chyba zupełnie o czymś innym, ale królowa chaosu. Kochani, do usłyszenia, do zobaczenia. Dziękuję bardzo.